Związek z narcyzem. Oto 5 zasad, które pomogą Ci w budowaniu relacji z narcyzem. Nie pozwól sobie na manipulację. Narcyz bardzo często używa manipulacji, aby zdobyć uwagę drugiej osoby. Pamiętaj, że masz pełne prawo do własnych wyborów, więc nie daj się zmanipulować. Nie angażuj się również w kłótnie i nie bierz do siebie tego, co mówi narcyz. Często osoby o narcystycznym charakterze próbują sprowokować kłótnie i ranić inne osoby słowami. Nie reaguj na to emocjonalnie i nie bierz tych słów do siebie. Pracuj nad poczuciem własnej wartości. W relacji z narcyzem bardzo łatwo stracić pewność siebie i poczucie własnej wartości. Pamiętaj, że jesteś ważną osobą i zasługujesz na szacunek i miłość. Pracuj nad stawianiem granic oraz na rozwijaniu własnych pasji oraz zainteresowań. Zawalcz o swoje miejsce. W relacji z narcyzem bardzo łatwo stracić swoją tożsamość i podporządkować się drugiej osobie. Nie pozwól, aby narcyz dominował nad tobą. Wyrażaj swoje potrzeby, opinie oraz oczekiwania. Walcz o swoje miejsce w relacji. Nie baw się w terapeutę. Często osoby z narcystycznym zachowaniem oczekują od partnera, że będzie pełnił rolę jego terapeuty. Nie poddawaj się tej presji i nie próbuj naprawić narcyza. To nie jest Twoja odpowiedzialność. Skup się na własnym wnętrzu oraz na własnym rozwoju.